Cześć, witam Was wszystkich z tej strony Dawid z kanału mister OffGrid Darmowa Energia. Witam Was ponownie na instalacji hybrydowej opartej o bank energii oczywiście, o Growatta pięć tysięcy E S i cztery przecinek dziewięć kilowatopika w panelach. Zapraszam na materiał. A więc macie tutaj bajzel, no ale to jest nieodzowny element każdej pracy. Cztery moduły po sześć kilowatogodzin. To jest wszystko na razie jeszcze w powijakach. Przewód trzydzieści pięć milimetrów kwadrat. Cztery balanserki. To jest jeszcze niepokończone. Kwestia kosmetyki. Wieszamy Growatta. Model pięć tysięcy E S. Zabezpieczenia i będziemy, będziemy szli do góry na dach ściągnąć panele. Tu są przewody, wejście, wyjście do zasilania. Trochę o bateriach. To są baterie, których aktualnie już na moim kanale nie zobaczycie. W tej chwili robimy już zupełnie inne baterie. To są jeszcze, klient zakupił je sobie w zeszłym roku w grudniu, gdzie cena była w ogóle bardzo fajna. To są moduły w tym przypadku dwanaście S. Dlaczego dwanaście S? Dlatego, że klient będzie tutaj od marca do paździer-, października chodził w, w stuprocentowym off-gridzie. A ze względu na to, że w stuprocentowym off-gridzie nie ma problemu z rozładowaniem tego, więc system dwanaście S tutaj w zupełności wystarczy, czternaście S wiadomo, jeżeli jesteśmy podpięci do sieci. Tutaj sieć jest, ale będzie używana tylko w pozostałych miesiącach, czyli od, od października do marca. Co mam, mogę jeszcze powiedzieć? O instalacja oparta o używane panele fotowoltaiczne, tak jak to wiecie z mojego kanału, że tak pracuję, tak robię i, i, i tak, tak jest bardzo optymalnie. TinaSolar dwieście czterdzieści pięć watów to jest bliźniacza konstrukcja do mojej, którą znacie z poprzednich kanałów, tylko tutaj klient zdecydował się na bank litowo-jonowy. No i generalnie dwie takie instalacje już uruchomiłem, działa to bardzo fajnie. Też wrzucę Wam materiały z tego, coś skręcę, tylko muszę się przejść po sąsiadach. No cóż, do zobaczenia w kolejnej odsłonie. Zaraz Wam coś wrzucę, jak to pracuje po uruchomieniu, jak się system sprawuje, ładowania, prądy, parametry. Instalacja poprowadzona.
Wchodzimy tutaj przewodami P V. No i zaraz będziemy podłączać do rozdzielnicy D C. Dobra, kochani, mamy spiętą rozdzielnicę D C z rozłącznikiem. Wszystkie przewody podłączone. Rozłącznik do akumulatorów z wkładką sto sześćdziesięcioamperową. Ma to nie działać jako bezpiecznik, tylko bardziej jako rozłącznik. A jeśli bezpiecznik, to tylko na, przy prądzie zwarciowym. Rozłącznik zasilania falownika, tak żeby można było mu odciąć zasilanie kompletnie, żeby chodził w pełnym off-gridzie. Idziemy te przewody podłączyć do rozdzielnicy w domu, czyli wejście, wyjście. I będziemy uruchamiać instalację. Instalacja już uruchomiona. Bateryjki się ładują. W tej chwili mamy dwa, dwa tysiące dwieście watów z paneli. Obciążenie budynku trzysta watów niecałe. Bateria się ładuje. Sprawdźmy sobie, co tu mamy. dwieście trzydzieści cztery wolty z paneli. zero przecinek jeden kilowata już wepchnęło przez tą chwilę. osiem i pół ampera to jest prąd płynący z paneli. Zaraz Wam pokażę, jaką mamy pogodę. Chmurki, ale słonko sobie gdzieś wygląda. Włączony tryb S B U, S U B, przepraszam. Czyli dwa mamy dwa sto, dwa czterysta, załóżmy, sorry, moment. Wprowadzimy Was w błąd. dwa dwieście z paneli, trzysta idzie do chałupy. Zasymulujemy sobie teraz odcięcie zasilania. Mamy dwa kilowatogodziny z paneli, dwie, trzy, około trzysta watów. trzysta watów około jest, y, obciążenie budynku. Jak widzicie, wszystko działa. Chata zasila się bezpośrednio z solarów, umniejszając tą wartość o tą. Reszta to jest ładowanie. Mamy około trzydziestu pięciu, trzydziestu sześciu amper ładowania w baterię bez zasilania sieciowego. Czyli można w off-gridzie? Oczywiście, że można. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć.